Wanda Chotomska, dzieci piszą list do słońca. Kochane słoneczko, co świecisz na niebie, list czerwoną kredką piszemy do ciebie. Słoneczko, lampeczko, kochamy cię za to, że nas bardzo ładnie opalasz przez lato. Słoneczko piecyku, bardzo cię prosimy, ogrzewaj nas mocniej różnie w czasie zimy. Nie żałuj nam ciepła, nie żałuj promieni, ani w dni wiosenne, ani na jesieni. Grzej ile masz siły, tak jak tylko możesz, żeby przez rok cały upał był na dworze. Niech będzie gorąco, żeby dla ochłody musieli bez przerwy kupować nam lody. Więcej już nie mamy żądań ani życzeń, więc cię całujemy w każdy twój promyczek. Teleskopek z teleskopką list skończyli piękną kropką i oboje zamaszyście podpisali się na liście.
Lucy Maud Montgomery, Ania na uniwersytecie. Rozdział pierwszy. Chmury na horyzoncie. Zobacz, już po żniwach. Lato właściwie się kończy. Ania Shirley w zamyśleniu patrzyła na ogołocone z upraw puste pola. Razem z Dianą Barry zbierała jabłka w sadzie na zielonym wzgórzu, a teraz obie, zmęczone, przysiadły na chwilę na skąpanej w słońcu połaci trawnika. Panującą wokół ciszę zakłócało jedynie pracowite brzęczenie rojów maleńkich muszek unoszących się między gałęziami jabłoni i lekki szum wiatru docierającego w ten zakątek z pobliskiego lasu duchów. Wszystko dookoła wskazywało, że jesień zbliża się nieuchronnie. Okoliczne pola, pozbawione kołyszących się tam jeszcze do niedawna łanów, stały puste, bure jakieś i nagie, pocięte miedzami wyzierającymi spod szeleszczącej warstwy suchych liści. Dolina fiołków poczerwieniała od kwitnących w niej dzikich astrów, a błękit jeziora lśniących wód zdawał się teraz intensywniejszy niż wiosną czy latem, jakby woda przed zimowym znieruchomieniem chciała jeszcze przez chwilę zaprezentować pełnię swojej urody. Ale lato było piękne w tym roku. Diana uśmiechnęła się z rozmarzeniem, bawiąc się pierścionkiem zaręczynowym na palcu lewej ręki. I ten ślub panny Lawendy jakby zamknął tę porę roku. Pewnie już sobie spacerują plażą wzdłuż oceanu. A mnie się czasami wydaje, że ten ich ślub i podróż poślubna, że to wszystko było sto lat temu. Ania powiedziała to z rzewnym westchnieniem. Trudno uwierzyć, że to było zaledwie tydzień temu. Tak dużo się dzieje.
Tyle zmian, nowych wydarzeń. Była sobie panna Lawenda, potem nagle wyszła za mąż i zniknęła. Państwo Allen też wyjechali, a domek Ech stoi taki pusty, zamknięty na głucho, cicho tam jak, jak w grobie. Przychodziłam tamtędy któregoś dnia i pomyślałam, że tak tam pusto, jakby wszyscy umarli. Diana dostosowała się do nastroju Ani, a pastora takiego jak pan Allan to na pewno już nie znajdziemy. Ludzie będą rzadziej chodzili do kościoła, a jeszcze ty i Gilbert też wyjeżdżacie. Oszaleję tu chyba z samotności. No nie, nie oszalejesz. Alfred przecież nigdzie nie wyjeżdża. Sprytnie podsunęła przyjaciółce krzepiącą myśl. Diana zignorowała to pocieszenie. A co tam u was? Zmieniła temat. Kiedy pani Linda przeprowadza się na Zielone Wzgórze? Chyba jutro. Cieszę się, że oczywiście, że zamieszka z Marylą, ale te jej przenosiny to przecież kolejna wielka zmiana. Wczoraj razem z Marylą porządkowałam pokój gościnny, przeznaczony dla pani Małgorzaty. I wiesz, że robiąc to czułam się okropnie? Jakbym naruszyła jakąś świętość. Ten pokój, taki staroświecki, zawsze traktowałam trochę jak świątynię. Kiedy byłam mała, uważałam, że jest bardzo wytwornym, eleganckim salonem. Pamiętasz, jak zawsze marzyłam o choćby jednej nocy spędzonej na tym szerokim łóżku w pokoju gościnnym? Ale to nie miał być ten pokój gościnny. Chyba nie przeżyłabym takiej nocy. Umarłabym z przejęcia. Zawsze czułam się tam jakoś tak, jakby to powiedzieć, inaczej. Tak uroczyście, odświętnie, jakbym weszła do kościoła. Gdy Maryla mnie tam po coś posyłała, chodziłam po tej podłodze na palcach, prawie nie oddychając, i zawsze robiło mi się lżej na sercu, gdy stamtąd wyszłam. Po więcej książki zapraszamy do biblioteki.